Siemka. Kameleony to zwierzęta wymagające. Uchodzą za trudne w hodowli, chociaż yy, moim zdaniem jest troszeczkę inaczej. Po prostu kameleony, hodowla kameleonów, przetrzymywanie kameleonów wymaga yy, takiego naprawdę porządnego przygotowania się nowego właściciela. Ja pokażę Wam, jak my przetrzymujemy kameleony w sklepie Varan. Te zbiorniki, które widzicie na samej górze, to są zbiorniki właśnie na kameleony. Pokażę Wam, jak jest zbudowany taki typowy zbiornik dla kameleonów. W ofercie posiadamy samce i samice dwóch gatunków, kameleon lamparci i kameleon jemeński. Kameleony jemeńskie, e, samiczki młode, trzymane są maksymalnie po dwie trzy sztuki w terrarium, jak jest możliwość, to nawet pojedynczo. Natomiast kameleony e, lamparcie podobnie jest z samiczkami, samce trzymamy całkowicie pojedynczo. I jak jest zbudowany taki zbiornik? Pokażę Wam na dwóch przykładach. Tutaj mamy dwie samiczki kameleona lamparciego. Na górze mają do dyspozycji promiennik U V B oraz żaróweczkę grzewczą. Skonstruowana jest tutaj taka mocno sztywna liana, która służy zwierzakowi za opcję do wygrzania się. Temperatura pod promiennikiem tutaj dochodzi do trzydziestu kilku stopni. Jest to tak rozwiązane, żeby ten kameleon w tym terrarium miał jak najwięcej możliwości do przechadzania się. Zwróćcie uwagę, że z tyłu jest też taka siatka i te kameleony sobie po tym śmigają. Tutaj w tym terrarium siedzi sobie czteromiesięczny samczyk. Wykorzystujemy i mamy w sprzedaży takie świetne, miękkie liany, które można bez problemu sobie wyginać. I ten kameleon identycznie tutaj ma możliwość wspinania się, możliwość wygrzania się pod lampą. A tutaj terrarium z dwiema młodymi samiczkami kameleona jemeńskiego. Przede wszystkim przy młodych kameleonach trzeba zadbać o ich nawodnienie. Jak widzicie, jest masa lian, sztucznych roślin, podobnie jak w tamtym terrarium, taka na drucie wyginająca się, pokryta takim miękką jakby pianką roślina i one tutaj wychodzą się wygrzewać.